Dobry wieczór, witam Państwa na konferencji prasowej po meczu P G E Spójnia Stargard Twarde Pierniki Toruń, wygranym przez zespół gości osiemdziesiąt dwa do osiemdziesięciu. Jest z nami trener Ivica Skelin i zawodnik Bartosz Diduszko. Proszę trenera o podsumowanie spotkania. Coach, please, your thoughts after the game.
Uh, congratulations to my players. Uh, I think that we deserve this victory, that we most of the game, the,
Gratulacje dla naszych zawodników. Należało nam się to zwycięstwo, przez większość czasu kontrolowaliśmy grę.
uh, we control the game the most of the time.
Tak, kontrolowaliśmy grę, już wyprzedziłem, wiedziałem, co trener chce powiedzieć, wyprzedziłem.
And uh, this is a team victory. I think that everybody gave uh, maximum.
To jest zwycięstwo drużynowe, wszyscy dali z siebie maksimum.
And we are looking forward to the next game.
I patrzymy w przyszłość na kolejny mecz. Bartosz, proszę o podsumowanie spotkania.
Było to dla nas bardzo ważne spotkanie w kontekście walki o play-offy. Udało się ten mecz wygrać i, i co najważniejsze, po słabszym początku, gdzie, gdzie daliśmy się Spójni rozrzucać, przez trzy kwarty pozostałe graliśmy dobry defense i, i wydaje mi się, tak jak powiedział trener, była to wygrana, w której każdy zawodnik coś dołożył i, i się z tego cieszymy. Za kilka dni mamy kolejny mecz i, i walczymy dalej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pytania Grzegorz, Grzegorz Szybieniecki, Polski Kosz, do trenera Skelina. Wiele dni przerwy od ostatniego meczu. Czy to pomogło w przygotowaniu do dzisiejszego spotkania, czy lepiej jest dla Pana jednak częściej grać? Uh, many days, uh, many days without uh, any games. Uh, it helped you to to prepare to the game, or, or vice versa?
No, no,
It's, it's better to play more often.
no, didn't help us because we had some injuries and uh, we couldn't even whole this week we didn't practice five on five practically.
Nie pomogło nam to, mieliśmy, jaki, mieliśmy kontuzję. Przez cały ten tydzień nie trenowaliśmy tak naprawdę pięciu na pięciu. Uh, another question to the coach. Uh, many transfers in the league. Uh, can you expect also some, some movements in uh, some transfers in, uh, in, in your team?
No, no, we have no, we have no moves.
Mm.
We are only who are not looking for the players.
Jesteśmy chyba jedyni, którzy nie szukamy nowych, nowych zawodników. Dobrze, już. Karol Wasiek, Sportowe Fakty, also to the coach. Uh, do you agree that with this uh, victory you made a huge step to the playoff phase?
I don't know. I think that, uh, as you said, a lot of teams now, now they have uh, more players, better rosters, and I think that is going to be fight till the end.
Myślę, że wiele zmian w różnych zespołach, mają coraz lepszych zawodników w swoich składach i będzie chyba walka do końca. And the last question to the coach from, from the internet, uh, from the journalists. Uh, we heard that uh, with, that practices with, uh, with you, uh, Przemysław Karnowski. Is the club is interested with him, and also what about the situation of Wojciech Czarnonko?
Uh, Wojtek is uh, coming back from injury, so st- still he didn't start running.
Wojtek pomału wraca z kontuzji, ale jeszcze nie zaczął zbiegać.
And Karnowski, he did with us two practices, fifteen minutes.
I Karnowski trenował z nami dwa razy po piętnaście minut.
So nie, nie, nie widzi, how to say, nie, nie, it's not visible, nie, nie, nie widziło.
Nie widzimy, nie widzimy tego. Mhm. Dobrze, są jeszcze pytania tutaj z sali. Patryk Neumann.
Tak, pytanie do Bartosza właśnie dam. Yy, wyszarpaliście właśnie to zwycięstwo. Spójnia w końcówce goniła i było nerwowo i też mieliście problemy z przewinieniami. Chyba takie zwycięstwa bardzo cieszą.
No na pewno. E, tym bardziej, że źle mecz otworzyliśmy, ale potem się wzięliśmy właśnie wszyscy razem do roboty, szczególnie w obronie i, i no, zatrzymać Spójnię na osiemdziesięciu punktach e, u siebie, e, która gra bardzo ofensywnie. Wydaje mi się, że to jest dobry wynik. I tak jak Pan powiedział, no w końcówce było troszkę emocji, troszkę mieliśmy problemów, aczkolwiek wyszliśmy z tego z obronną ręką i, i cieszymy się z tego zwycięstwa. Dziękuję.
Nie ma więcej pytań. Dziękuję bardzo. Thank you very much, coach.
Dziękuję bardzo.
Witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu P G E Spójnia Stargard Twarde Pierniki Toruń. Jest z nami trener Marek Łukomski oraz zawodnik Szymon Szmit. Trenerze, proszę tradycyjnie o podsumowanie spotkania.
Dobry wieczór Państwu. Gratulacje dla drużyny z Torunia wygranego meczu. Niestety w końcówce goniliśmy, goniliśmy, ale nie udało się dogonić. Bardzo cięż, ciężka sytuacja, ciężko, bardzo bolesna porażka, bardzo bolesna porażka, bo któryś mecz przegrywamy taką małą ilością punktów i na pewno to jest ciężkie do przeżycia dla wszystkich, czy to w, tutaj w klubie, czy w drużynie, czy, czy wszystkich kibiców. Ja to rozumiem. My też bardzo żałujemy, że nie udało się wygrać. Szarpaliśmy do końca, nie do końca też wiedzieliśmy, jak po tej dłuższej przerwie będziemy wyglądali. Natomiast samo otwarcie meczu całkiem pozytywne. W pierwszej połowie trochę dużo strat. No i tyle. No, w drugiej połowie ograniczyliśmy te straty, natomiast zawodziła nas skuteczność. Staraliśmy się na różne sposoby zdobywać te punkty, ale to nie wystarczyło, żeby wygrać tego meczu. Wygrała drużyna dzisiejszego dnia lepsza o dwa punkty. Dziękuję.
Szymon, proszę o podsumowanie spotkania z swojej strony.
Gratulacje dla drużyny z Torunia. <clears throat> Tak jak trener powiedział, dobrze weszliśmy w mecz, trochę dużo strat w tej pierwszej połowie. W końcówce no już zabrakło czasu, żeby gonić. Kolejna porażka małą ilością punktów, takie są najbardziej bolesne, ale no goniliśmy, ale nie dogoniliśmy.
Dobrze, dziękuję. Pytanie Karol Wasiek do trenera Łukomskiego. Jak ocenia pan debiut Kerona Johnsona? Czego możemy się po nim spodziewać w kolejnych meczach?
Jeśli chodzi o same jego minuty na parkiecie, e, skuteczność to tutaj to ze statystyk wynika, nie jest jakaś wybitna, dwa na dziesięć z gry, dwadzieścia procent, natomiast e, drugi, e, ten wskaźnik, który jest chyba najważniejszy, najważniejszy dla, e, dla rozgrywającego, to jest to, jak on był na boisku, to drużyna z nim na parkiecie była plus jedenaście, tak więc no myślę, że wywiązał się ze swojej roli i z tego debiutu pozytywnie. Natomiast pozytywnie moglibyśmy o tym mówić, jeśli zespół by wygrał. Na, na pewno nie jest on szczęśliwy z tego, że nawet będąc na parkiecie zespół był z nim plus jedenaście, no bo drużyna przegrała, a to dla rozgrywającego jest jakby w, najwa-, no najważniejsza sytuacja. On przyjechał tu wygrywać, pomóc nam wygrywać. Niestety pierwszy mecz nie, nie, nie poszedł po, po wszystkich myśli.
Czy w jego przypadku problemem nie będzie fakt, że mało chętnie podejmuje rzuty z dystansu? I kolejne od razu pytanie również od Karola. Dlaczego tak mało minut dzisiaj otrzymał Daniel Szymkiewicz?
Na pierwsze pytanie nie będzie to problem, ponieważ mamy, jak jesteśmy w piątce z Justinem, z A J-em, z Nickiem i z Baileym, no to w tej piątce każdy jest niebezpieczny, niebezpiecznym strzelcem z dystansu. Tak więc no to jest taki będzie balans zachowany, że jeden nierzucający, czterech rzucających, to i tak myślę, że to nie będzie problem. On też nie ma tego problemu, żeby jak jest po, na odrzutce, czy gdzieś dostanie piłkę na czystej pozycji, żeby oddać ten rzut, on rzuca. Nie zawsze ta skuteczność dopisuje, natomiast to nie jest tak, że jak go zostawisz na, nie wiem, całą akcję, to on nie, nie podejmie próby rzutu. To pierwsze, a drugie było o Daniela.
Tak, dlaczego tak mało minut otrzymał dzisiaj Daniel Szymkiewicz?
W pierwszej połowie no, takie średnie wejście Daniela, w drugiej połowie tutaj Szymon dostał już troszeczkę szans i chcieliśmy, żeby nie szachować tego, że raz jeden zawodnik, raz drugi, to żeby jeden dostał troszeczkę więcej pewności siebie i to był dzisiaj Szymon. Myślę, że starał się jak, jak mógł, natomiast no też myślę, że nie, tak jak wszyscy w drużynie, nie jest zadowolony z tego, że po prostu zespół przegrał.
Pytanie kolejne do trenera. Jak Grzegorz Szybieniecki, Polski Kosz? Daniel Amigo sprawił dziś wiele kłopotów. Czy zostały popełnione błędy w obronie? Czy były to wliczone w cudzysłowie w koszty tego meczu?
<sighs> Nie, nigdy nie jest tak, że, znaczy może nie, nie nigdy, ale no na pewno nie, nie, nie liczyliśmy na to, że Amigo zagra taki dobry mecz, i, a zwłaszcza na, na początku gdzieś, gdzie dużo punktów zdobyła spod kosza. Natomiast tutaj największym, największym złem, które my dopuściliśmy do tego, było to, co Toruń robi dobrze. Oni przewidują bardzo dużo rzeczy, bo są bardzo inteligentnym zespołem, mają doświadczonych zawodników i, i te sytuacje, już nawet nie chodzi o samego Amigo, natomiast te przechwyty i akcje kończone jeden na zero z wsadem, to jest punkty dwa nie zawsze są równe dwóm punktom, bo punkt jeden na zero z wsadem, z dużą pewnością siebie zawodnika z Torunia powoduje to, że u nas morale leci w dół i, no i jest po prostu źle to, od, źle to działa na drużynę, tak więc to był nasz największy problem.
Kolejne pytanie. Jak porówna pan Kerrona Johnsona do Erika Neala?
No, to zupełnie, zupełnie inni gracze. To, to jest, to jest typowy rozgrywający, natomiast Erik był typowym rzucającym, jakby rozgrywającym, tak więc no tutaj ciężko porównać, bo to mają zupełnie inne atuty, zupełnie.
Patryk Neumann. Pytanie do Szymona Szmita.
Tak, Szymon, dzisiaj w trochę większej roli, jak się właśnie czułeś w takiej sytuacji, gdzie tym razem dostałeś trochę więcej minut?
Cieszę się, że dostałem swoją szansę. No, dawałem z siebie wszystko, jak wyszedłem na parkiet, tak jak zresztą myślę, że yy, każdy z nas zawsze dajemy z siebie, z siebie sto procent. <clears throat> Wiadomo, raz wychodzi, raz nie wychodzi, ale no jest jak jest i wszyscy się starają tak jak mogą.
Kolejne pytanie do trenera Łukomskiego.
Czy w końcówce zabrakło najbardziej właśnie Admona Gildera po jego zejściu? I drugie pytanie też w kontekście Daniela Szymkiewicza, w kontekście szerszej jego ostatniej formy, to co się dzieje, jak pan to ocenia?
Jeśli chodzi o A J'a, to yy, starał się jak mógł na tych pikach, walczył yy, ponad zasłoną i, yy, i dwa chyba faule ostatnie, które popełnił, to były właśnie zahaczając zawodnika wysokiego yy, na górze zasłony. Yy, ten drugi faul myślę, że był niepotrzebny, ale no nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że on na pewno nam dawał w dzisiejszym meczu tą taką coś ekstra w ataku i te otwarte rzuty za trzy punkty. Wiedzieliśmy, że jeżeli będzie miał rzut, no to jest na pewno pe- pewna ręka, tak? cztery na siedem dzisiaj z, z dystansu pięćdziesiąt siedem procent to jest na pewno dobra skuteczność i myślę, że jakby był, to by pomógł. Natomiast no tutaj mówię, no tak się mecze układają, że Zawodnicy popełniają pięć fauli i, i ich nie ma i trzeba umieć e, nauczyć się grać tak, żeby nawet w przypadku jego nieobecności e, wygrywać mecze. A drugie pytanie było?
O Daniela Szymkiewicza i jego formę ogólnie w ostatnich meczach, no bo słabo gra ostatnio.
No dzisiaj, dzisiaj też nie zagrał jakoś z rewelacyjnych zawodów, tak więc no my, my też mamy tutaj swoje jakby rzeczy, które analizujemy i nie tylko czy, czy z Danielem, czy, czy tutaj z drużyną, czy z Maćkiem, z Maćkiem Raczyńskim. I je, grają ci, co akurat w tym meczu są w najlepszej formie. I dzisiaj e, może pierwsze wejście Szymona nie było jakieś wybitne, bo e, straciliśmy punkty jedne, drugie, natomiast e, Szymon tam był. Szymon był z ręką, Szymon biegał, starał się. Tak więc jeżeli pokazuje na treningu, że e, może być e, pełnoprawnym uczestnikiem składu i takiego meczu, no to czemu ma nie dostać szansy?
Dziękuję, nie ma więcej pytań. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.